A teraz polscy przedsiębiorcy kontra czeski czarny P R. Nasi południowi sąsiedzi mówią o kolejnych aferach w sprawie polskiej żywności. Taka informacja może być na rękę tamtejszym producentom, bo na rynku żywności konkurencja jest coraz większa.
W sklepach kilku czeskich sieci handlowych próżno szukać polskiej żywności. Sprzedawczynie pytane przez nas mówią, że taka jest polityka firmy.
My to mamy z velkoskladu z Ostravy.
Ja nie wiem, dlaczego nie mamy polskiej żywności, bo wszystkie towary dostarcza nam centrala z magazynów firmy.
Jo? A my veškeré zboží složky dovážíme.
Czeskie media obszernie informowały o kolejnych rzekomych aferach z polską żywnością. Ta zmasowana kampania musiała odnieść pewien skutek.
Czesi zwracają uwagę na kraj pochodzenia, czyli skąd ta żywność pochodzi, ponieważ w mediach, w radiu, w telewizji i w prasie przebiegała kampania, która była nastawiona krytycznie na jakość polskiej żywności.
Jednak polska żywność trafia do Czech nie tylko poprzez firmy handlowe. Wielu Czechów mieszkających w pobliżu granicy regularnie przywozi żywność z Polski.
Mięso, wędliny i to w dużych, solidnych ilościach w Polsce. Raz, że idzie o smak, nie ma do, co do tego zastrzeżeń, jak to główny higienik w Czechach miał jakieś takie tam y, swoje teksty na ten temat, nie ma czegoś takiego.
W czeskim Cieszynie powstał niedawno sklep z wyłącznie polskimi produktami i nie narzeka na brak klientów. Kupujący z humorem odnoszą się do medialnych doniesień o aferach z polską żywnością.
Z humorem, z humorem. Se pytają, jakie mięso mamy, to my zawsze mówimy z konia, to se śmieją, biorą wieprzowy kark. Ja. Mhm. Także nie ma, nie ma, my tu nie mamy taki problem z tym.
Bo polska żywność jest ceniona przez tych Czechów, którzy ją dobrze znają i wiedzą, co kupują.
Nigdy bym na targu nie kupiła, ale w rzeźni normalnie kupię czas od czasu mięso, bo jestem sama, dużo nie potrzebuję. Cukierki mi smakują, krówki.
Mimo skrzy...
Lubią kupować polską żywność pomimo tego, co przebiega u nas na temat e, trutki na szczury w mleku polskim, na temat e, szkodliwych dla zdrowia ogórków, oczywiście soli technicznej.
Czesi uważają, że to Polacy powinni zadbać o dobrą opinię o swojej żywności. Jeśli wyeliminujemy z rynku nieuczciwych producentów, którzy próbują zarobić na fałszowaniu produktów, to czeskie media nie będą miały o czym pisać. A tak sami dostarczamy im pretekstu do żartów na temat jakości naszej żywności.